Pokażę tutaj stary winogron. W tej chwili jest on łysy, jak łysa pała, że tak powiem, przycięty. Ale to nic nie szkodzi, bo on się rozrośnie. Zrobiłem mu oto takie koromysła, żeby on miał tu miejsce. Jest to odmiana bardzo, bardzo stara, ale dobra. A jakie winko z tego wychodzi. Tylko jak już dojrzeje, to trzeba uważać, bo szpaki także bardzo gustują w tej winnej latorośli. O, jeszcze raz zrzut oka na ten winogron. Jak widać, przy ziemi już ma bardzo grube konary i później ku górze rozrasta się coraz cieniej, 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 aż skończąc na cieniutkich pędach. Takich winogronów to już nie ma, nie ma, ja go pielęgnuję bardzo, aby nie uległ on zatraceniu i degradacji.